Szacuje się, że aż szesnaście procent polskiego społeczeństwa ryzykownie nadużywa alkoholu. Niezwykle wzruszających historii abstynentów, które przede wszystkim miały charakter edukacyjny i ostrzegawczy, wysłuchała w poniedziałek młodzież z raciborskiego Mechanika. To, jak bardzo destrukcyjny wpływ na życie ma ten nałóg, opowiadały osoby, które wiedzą o tym najlepiej, bo same tego doświadczyły.
Straciłem wszystko. Pracę, mieszkanie, rodzinę. Zostałem sam.
Ta granica między piciem tak zwanym kontrolowanym, a, a już między piciem nałogowym jest tak płynna, że ona no, no, nie do zauważenia. Nie ma takiego czegoś, że, że, że człowiek pije i powie sobie stop, bo wpadnę w alkoholizm. Nie ma takiego czegoś. Nie ma. Jak my, jak się, jak oprzytomniałem, no to już, już byłem głęboko zaawansowany w tym piciu.
Spotkania z młodzieżą organizowane są co roku w Ogólnopolski Dzień Trzeźwości przez Klub Abstynenta Helios, mieszczący się przy ulicy Szkolnej.
Są to problemy nie tylko między młodzieżą, ale również i w domach, które, w których mieszkają ich rodziców, ich bliskich. I dlatego po to są te spotkania, żeby naświetlić im, co robić, gdy takie coś ich dopadnie.
Przychodzimy do klubu Helios po to, żeby chłopcy mogli posłuchać, przeżyć, posłuchać historii. Co roku jest to nowa klasa, czyli nowe zdarzenia, nowe osoby. I mamy taki cykliczny sposób na profilaktykę, że lepiej zapobiegać, aniżeli potem leczyć.
Niepokojący jest fakt, że wśród młodych ludzi zachodzi dziwna tendencja, przekonanie, że nadużywanie alkoholu jest trendy.
Wśród młodzieży to bardziej wychodzi na takie coś, że jest taka moda na alkoholizm, że ludzie niektórzy udają, że są uzależnieni od alkoholu, że nie mogą bez tego żyć, a tak naprawdę tak nie jest, że to jest jakby... Oni zdają sobie sprawę z tego, jak to wygląda naprawdę, nie?
No ale skąd to się bierze ta moda?
Nie wiem.
Jakiś sposób zwrócenia na siebie uwagi?
Możliwe, bardzo możliwe, no. Że właśnie nie mają bardziej jak się pokazać, więc pokazują się w ten sposób.
A znasz kogoś, kto ma problemy z alkoholem?
Tak.
Niestety nie każdy uzależniony ma tego świadomość, a bez niej niemożliwe jest rozpoczęcie terapii. Już ponad dwa miliony ludzi mających kiedyś problem z piciem dzięki programowi Wspólnoty Anonimowych Alkoholików funkcjonuje teraz komfortowo i produktywnie bez alkoholu.